Zmiana przepisów na południowej granicy Polski i Słowacja, zmiana przepisów na granicy. Obowiązkowa kwarantanna dla niezaszczepionych. Wszystkie osoby, które nie są zaszczepione przeciwko COVID-19 będą objęte obowiązkową kwarantanną, przekazał słowacki rząd. Aktualnie przy przyjazdach z większości krajów Unia Europejska wystarcza negatywny test na obecność koronawirusa. Zmiany w przepisach będą obowiązywać od 9 lipca. Osoby niezaszczepione, przed wjazdem na Słowację, muszą wypełnić elektroniczny formularz rejestracyjny. W przypadku obowiązkowej kwarantanny pierwszy test, który ją zakończy, będzie można wykonać po 5 dniach. Osoby, które przekraczają granice Słowacji z uwagi na pracę w sąsiednich krajach, mają czas do 9 sierpnia na zaszczepienie się lub dokończenie tego procesu. Po tym terminie będzie ich obejmować 14-dniowa kwarantanna. Po piątym dniu będzie można wykonać test ją skracający. Katarzyna Grochola w kałuży krwi leży na podłodze. Drastyczne zdjęcie w sieci. Władze nie ukrywają, że decyzje są związane z obawą przed nowymi wariantami koronawirusa. Ponieważ nowe przepisy mają dotyczyć także Słowaków wracających z zagranicy, minister zdrowia Władimir Lengvarský powiedział na konferencji prasowej w środę, że przyjmując nowe przepisy, gabinet kierował się chęcią zwiększenia liczby Słowaków, którzy zakończą szczepienia. Wzmożone kontrole od najbliższego poniedziałku na Słowacji zostaną wprowadzone bardziej szczegółowe kontrole graniczne. Służby mają sprawdzać większość samochodów wjeżdżających do kraju, co ma być częścią trójstopniowego systemu zatwierdzonego przez rząd. System będzie się zmieniał w zależności od bieżącej sytuacji epidemicznej. Zapowiedziane kontrole graniczne zostały określone jako drugi stopień. W pierwszym miałyby być one wyrywkowe, natomiast w trzeciej fazie byłyby ciągłe. System będzie aktualizowany co tydzień. Słowackie władze zastrzegły, że mogą ograniczyć funkcjonowanie niektórych mniejszych przejść granicznych.